Zebrzydowskiej. Zaraz wam się pokażę. Jestem dzisiaj w takim kapeluszu. Tak to wygląda, jak się patrzy dookoła. Sorry, jest niezapowiedziany live, bo nie wiedziałam, o który będzie, bo tu przyjechałam i po prostu przyjechałam i robię live'a tak, żeby wam pokazać no, ciekawe miejsce. Pora jest nietypowa może, ale to najwyżej sobie oglądniecie później. To jest bardzo ciekawe miejsce w Polsce, blisko Krakowa. To jest Kalwaria Zebrzydowska, near Kraków. Sanktuarium Kalwaria Zebrzydowska. Trochę wam pokażę, ale pokażę wam z dziedzińca, bo nie wszystko wam pokażę, bo tutaj, no wiecie, raczej jest cisza wymagana w wielu miejscach, ale wejdziemy na taki dziedziniec z zielenią. To wam tam pokażę ten dziedziniec. <clears throat> Tu jest w ogóle dużo dróżek i takich kapliczek ciekawych. To jest bardzo ciekawy zabytek w ogóle w pobliżu Krakowa. No miejsce i religijne, ale też zabytkowe, bardzo cenne w Polsce. Tu jest wprost jest wejście do samego kościoła, czy katedry, jak to. Natomiast nie będziemy wchodzić jakby do tego miejsca, no do kościoła nie będę wchodzić, wiecie, z kamerką, ale na takie dziedzińce, w których są ogrody. I to tam wam pokażę, bo tak to, wiecie, nie mogę tak sobie z kamerką wchodzić tak w wiele miejsc tutaj. To jest takie, no dużo ciszy raczej. A tu jest na przykład tablica UNESCO, bo to jest zabytek. Bardzo cenny. I tu jest UNESCO. I tu jest napis. Zabytkowy park krajobrazowo-architektoniczny i pielgrzymkowy Kalwarii Zebrzydowskiej, Bazylika, klasztor Ojców Bernardynów i dróżki, będący unikalną wartością kulturową, przyrodniczą i kultową, wpisany w 1999 roku na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, jest dobrem naszego narodu i całej ludzkości.
Tu macie też, o, bo jest tam po polsku, a tu jest po angielsku, nie wiem, czy dobrze wam to będzie widać. Stąd jest taki widok już widzicie dość, dość szeroki. Natomiast idziemy tą stroną. Kalwaria Zebrzydowska, przypominam, to jest, ale chyba tam w napisie udało mi się to ustawić chyba. To jest bardzo cenne miejsce. No religijnie, ale architektonicznie też. No jak właśnie czytałam przed chwilą tablicę UNESCO. Widzicie, piękne drzewa są tutaj, no bo to jesteśmy kawałek od Krakowa, ale to od Krakowa jest dość blisko. Jak ktoś mieszka w Krakowie, to łatwo jest podjechać z dworca. Busy jeżdżą chyba 3 na godzinę, czy jakoś tak. Bardzo łatwo jest podjechać tutaj. Widzicie, drzewa są piękne też tutaj. To jest w ogóle mnóstwo lasów. Na ostatnim czacie żeśmy... Nie, z kim ja to rozmawiałam? Z kimś rozmawiałam ostatnio i ktoś mówił, że w ogóle w Kalwarii... A, na wycieczce wczoraj tej, co byłam wczoraj o ptakach, to jakaś pani mówiła, że w ogóle w Kalwarii jakiś niedźwiedź jest. To nie wiem, czy go spotkam. Znaczy, <laughs> nie wiem, czy chcę go spotkać. Zależy, czy to będzie takie spotkanie, powiedzmy, bez zjedzenia mnie. To sobie idziemy kawałek. Tu te wieże, widzicie, one są takie ogromne. Ja specjalnie tu przyjechałam, sorry za taką porę i w ogóle w tygodniu, ale specjalnie ja tutaj jeżdżę jak jest, staram się, żeby było mało ludzi. Bo to jest takie miejsce, że oblegane bywa. Przy świętach czy weekendy to też chyba są też dużo ludzi. O, misję, coś tam, wsparcie na misję. Też polecają. To jest jakaś taka scena. To jest takie miejsce, które jest raczej takie, w sensie tu jest też drogi krzyżowe i takie rzeczy. Więc tutaj tylko na chwilkę tak, tu na chwilę tylko.
O, widzę, że ktoś jest. Cześć, cześć Jolanta. Jesteśmy w Kalwarii Zebrzydowskiej. Jak się czasem mniej odzywam, to się nie dziwcie, bo tutaj jest takie, wiecie, miejsce wyciszenia też, nie? Jesteśmy w Kalwarii Zebrzydowskiej. No i pokażę wam dziedziniec. Ja mam kanał generalnie przyrodniczy, bo jak tam jest pytanie jakieś. Kanał ma przyrodniczy, więc nagrywam często jakieś przyrodnicze rzeczy. Więc jak ktoś lubi przyrodę, to można. A dzisiaj tam pokażę wam dziedziniec. Takie ogrody tam są. Witajcie, witajcie. Sorry, jak nie będę długo nawijać, bo po prostu no, to jest takie miejsce, no raczej wyciszone, nie? Ale tu wam pokażę te krzaki, bo przyroda. U mnie jest na kanale przyroda, więc przyrodnicze robię wam rzeczy takie, nie? Tu mają bardzo fajnie zorganizowaną tą zieleń też. Patrzcie, takie kosze. Taka zieleń jest przycięta dość mocno, nie? No tak, taki styl. Nie jest dzika, tylko taka przycięta, ale dużo jest ciekawych roślin. Powiem, że nie znam się na nich, ale tamto drzewo jest ciekawe. Spróbuję powiększyć. Takie coś. W ogóle nie wiem, co to za drzewo jest. Takie liście biel i zieleń. To jest Kalwaria Zebrzydowska koło Krakowa.
No taką mają tutaj zieleń. Zaraz pokażę w drugą stronę. Tutaj są parkingi też. Takie wielkie drzewa. I to widać w sanktuarium. <clears throat> O, wejdę tam trochę z góry popatrzę, bo to z góry będzie ciekawie widać. Tu jest restauracja, kawiarnia. Restauracja i kawiarnia. To jest taka fontanna fajna. No i te drzewa tak cięte na kulki. I tutaj takie ogromne giganty. To jest dużo młodzieży, tu w ogóle wiecie, po komunii dzieci przyjeżdżają często. Albo jakieś inne tam rekolekcje, nie wiem. Tam były dalej palmy, ja wam spróbuję pokazać te palmy też. Patrzy się kot. Ha. Miał. Pan kot. Jak wam się podoba kot? O, szybko chodzi. Tygrys tutejszy. Dobra. O, tu jest taka tablica. Ale jakaś taka dawniej jak to wyglądało, według jakichś obrazów starych. Wiecie, takie obrazy, wiecie, nie wiem kiedy to malowane było. Znaczy to jest odtworzone. I tutaj jak to wszystko wygląda. Oni tak, o tak to prezentują. Ale to jakieś takie zabytkowe dzieło. No i takie różne te kapliczki tutaj, wzgórza. No to jest w ogóle też rzeka, wzgórze. Bardzo fajna tu przyroda jest też. O, tu jest ludzi dużo. Ale spróbuję tak pokazać kawałek. Palmy. O, takie palmy.
No i tu jest ta fontanna. Aha, wiem, co wam jeszcze pokażę, bo jest fontanna, a są tu też jakieś takie działka strzelnicze. To ciekawa sprawa jest, ale może też wam pokażę. W sensie oni mają się czym bronić, jakby co. Armaty w zasadzie to się... Ale to potem. Najpierw pokażę wam tutaj takie różne rośliny. To jest chyba agawa. No, to jest taka fontanna. Z daleka pokażę może, albo może z przodu też.
Ta pani jedna ma fajną pracę. Bo mówi, toaleta 2 złote i ma
O, sorki. Dobra. Jesteśmy w Kalwarii Zebrzydowskiej. Na dziedzińcu. Takim, jak widzicie, z ogrodami. To są fajne kwiatki jakieś. Krzaczki. Podobno burza ma być dzisiaj, więc ja nie wiem, jak to będzie. Ale może będą jakieś efekty ciekawe. Ale może nie będzie groźnie. Jakieś samochody. Tutaj teraz jest taka pora, że jakieś sprzątania są pościelowe. Ale przejdę tędy lewą. Tu tylko tak zagląda. O, Heniu, cześć. Cześć, Heniu, ja dzisiaj tak znienacka, bo po prostu no nie będzie mnie parę dni, w sensie <laughs> trochę będę odpoczywać, ale że jestem w takim miejscu cennym, w Kalwarii, to pomyślałam, że wam zrobię live'a, bo po prostu szkoda nie skorzystać, nie? Dlatego nie zapowiadałam, bo nie wiedziałam, kiedy tu dojadę w ogóle. Potem sobie wrócisz jeszcze. No, ale tutaj tak właśnie te wieżyczki są fajne. I cały taki dziedziniec, tu jest też dużo zieleni fajnej, którą już troszkę pokazywałam. Jakiś kot też był. Tu będzie jakaś atrakcja dla facetów. Zaraz zobaczycie, atrakcja dla facetów będzie. Tu są widoki fajne. Takie dalekie.
Dzięki. O, to już łapka czwarta jest? O, fajnie. <laughs> Tu wszystko z komórki to ja nie widzę wszystko. Chociaż nie, a jest, widzę, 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 dobra. Ha. To jest atrakcja dla facetów. Działko takie, znaczy się armata. Oni się mają czym bronić tutaj, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że to się nie przyda nigdy, ale mają się czym bronić. Mają właściwie kilka takich działek. O, muszę tutaj wejść na chwilkę. A, może stąd pokażę wam z góry. A. To jest też takie miejsce, gdzie się można, no jak widać, zjeść coś, nie? Siąść na przy tych stoliczkach i zjeść. Bardzo dużo miejsca. Patrzę, co tam chodzi. Nowych widzów zachęcamy do subskrybowania i lajkowania kanału Agnieszki oraz udostępniania live. Dzięki. Do czwartku, Heniu, to ja wam zostawiam kanał. Możecie tam komentować, w sensie pod opieką twoją i poziomki. Ja muszę trochę odetchnąć. To są takie moje mini wakacje, bo na większe to chyba nie dam rady sobie pozwolić. Więc będę trochę tak w przyrodzie i w ciszy trochę nabierać sił. No tak tutaj w zasadzie to wygląda. No takie fajne drzewka mają. A widzę 8 osób, fajnie. Dzięki wam. Zapraszam do lajkowania, udostępniania. Można też na Suppi też wspierać. Suppi. Agnieszka Kwaśniewicz. Żebym mogła działać, bo tak się wydaje, ale kanały rzeczywiście angażują dość dużo czasu. Żeby mogły się rozwijać, no to dobre, jak jakieś wsparcie jest. O. No i to są takie dalekie widoki też. Tutaj też widzicie jakieś działko tam niewielkie. Mają więcej tych działek kilka chyba. Trochę się robi wiatr. No i tak tutaj mają dużo tych przestrzeni. Może jeszcze kawałek tu pójdę, to taki jest do grilla. Grilla widzę, można tu robić. Ta mała budka taka.
Ja tu lubię przyjeżdżać i właśnie tak staram się celować, jak jest mniej, mniej ludzi. Żeby trochę spokoju było. O, i to są takie, widzicie, daszki do grilla. Można sobie robić też. Przestrzenie mają wielkie. No i tak to wygląda. Stąd widać, że są jeszcze drzewa. O, i taka przestrzeń, że tu można by lecieć na jakichś lotniach. Tam chyba czereśnie są. Z tego co pamiętam na tym drzewie. Dzięki, Heniu. Heniu pisze, miłego wypoczynku, Agnieszko. Heniu, piękne miejsce do wypoczynku. Tak, ja tu bardzo lubię przyjeżdżać. Właściwie przyjeżdżam tu raz do roku, a też jest tu dość tanio. To znaczy tu są różne tam poziomy, nie? Można no za różne ceny i różna tam jakość, nie? Natomiast ja tu kupuję nocleg za 35 w takich domkach, nie w głównym domu. Także jest to fajne miejsce takie do odpoczynku. No jak ktoś lubi, to oczywiście można się też modlić, wiadomo, takie miejsce. Natomiast w ogóle jest takie po prostu wyciszające i też dużo przyrody jest tutaj. Ja jakoś w zeszłym roku to ja też jakieś jelonki widziałam, czy coś takiego, sarenki, czy... Tylko że jeszcze nie miałam aparatu takiego dobrego, żeby nagrać. A tak, no to jak widzicie, tu są połacie lasów duże bardzo też. Dalej jest też rzeka. No ale... O. Wszystkiego wam nie będę pokazywać, bo też chcę tu odpocząć, ale po prostu robię live'a, bo pomyślałam, że szkoda nie skorzystać, żeby pokazać wam, nie? A to jest bardzo cenne miejsce, to sobie gdzieś tam zresztą doczytacie. Kalwaria Zebrzydowska. Od Krakowa jest to bardzo blisko, ja nie wiem, godzinę może się jedzie od Krakowa. Z innych miejsc to pewnie może, no nie wiem, z jak innych miejsc to trzeba zobaczyć, jaki dojazd jest. Z Krakowa jest bardzo prosty ten dojazd. No, także, czy to jeszcze? Pokażę wam, jak mam dzisiaj kapelusz taki. <laughs> Dzisiaj mam taki kapelusz.
No. Także ja będę chyba już się autować. I dzięki wam i zapraszam, jak ktoś nie był od początku, to można od początku sobie zobaczyć, to zobaczycie też z przodu ten obiekt, nie od frontu. I tam zobaczycie to, co się jeszcze nie widzieli. Nie mogłam pokazać wszystkiego, bo tu są, wiecie, takie obiekty też jakieś sakralne, no to nie można tam chodzić, to tak gadać z kamerką wszędzie, nie? Tylko tam, gdzie mogłam, to ten. Także na razie wam dziękuję i ja idę sobie odpocząć. <laughs> Idę sobie odpocząć. Na razie, trzymajcie się.